Michael Masi może stracić posadę i mówi to oficjalnie przedstawiciel F I A. Red Bull zmienia plany i być może bardzo dobrze na tym wyjdzie. Będzie też o nowej roli Kimiego Raikkonena i o tym, jak można wejść w posiadanie samochodów, którymi kiedyś jeździli mistrzowie Formuły jeden. Jak widzicie, sporo się dzieje, więc nie ma na co czekać. Zaczynamy kolejny ósmy bieg. Dwa dni minęły zaledwie od ostatniego filmu, który opublikowałem na tym kanale, ale dzieje się tak dużo, że nie mogłem sobie odmówić tej przyjemności, czyli nagrania kolejnego odcinka. Zaczynamy sobie od rzeczy, którą dostaliśmy od przedstawiciela F I A i to bardzo wysoko postawionego przedstawiciela F I A, bo mowa o panu Peterze Bayerze, który to jest szefem w F I A od single-seaterów, od aut jednomiejscowych, więc oczywiście Formułą jeden też zarządza. No i jest to człowiek odpowiedzialny, namaszczony przez szefa F I A jako osoba odpowiedzialna za cały ten proces docierania do prawdy, co takiego wydarzyło się w ostatnim wyścigu w Abu Zabi. No i najpierw w ten piątkowy poranek w zasadzie B B C nas poczęstowało informacjami, że doszło w zeszłym tygodniu do spotkania Petera Bayera z przedstawicielami zespołów, że oczywiście rozmawiano o tym, co działo się w Abu Zabi, że są pewne plany, co można zrobić, żeby tę sytuację w przyszłości poprawić, że są pewne plany wobec Michaela Masiego, ale to były jakieś przecieki, a po kilku godzinach dostaliśmy oficjalną wypowiedź Petera Bayera, który to rozmawiał z austriacką gazetą Vorarlberger Nachrichten. Takie źródła czasami też w ósmym biegu się pojawiają, ale to jest źródło, jak się okazuje, całkiem, całkiem mocne. Peter Bayer tam udzielił bardzo ciekawych wypowiedzi. No i wypowiadał się, rzecz jasna, oczywiście także na temat Michaela Masiego. No i jego wypowiedź w tym kontekście jest bardzo ciekawa, bo brzmi: jest takie prawdopodobieństwo, że będziemy mieli nowego dyrektora wyścigu. Co tak przekładając na język bardziej ludzki, znaczy w zasadzie, że Michael Masi, w sensie, że dni Michaela Masiego jako dyrektora wyścigowego są policzone, no bo ktoś tak wysoko postawiony w F I A nie rzuca słów sobie tak mocnych gdzieś tam na wiatr, tylko myślę, że tam już pewne decyzje albo zapadły, albo Michael Masi już po prostu rzeczywiście też o tym, o tym wie, ale Peter Bayer dodaje, oczywiście nie chcemy go jako F I A całkowicie stracić, w wielu momentach wykonywał świetną pracę. Co jeszcze powiedział Bayer? Różne zadania dyrektora wyścigu będą teraz podzielone na inne osoby, bo tego było po prostu za dużo. No i Peter Bayer oczywiście próbuje trochę Michaela Masiego bronić i po części te argumenty są jakby argumentami trafnymi, no bo rzeczywiście wcześniej jeszcze za Charlie'ego Whitinga on miał trochę wokół siebie osób więcej do, do pomocy. Tutaj wszystko by rzeczywiście było zrzucone na jednego człowieka, który jednak, no właśnie, wygląda na to, że tę posadę straci, bo, no bo powtórzę, no, no, takich słów po prostu na wiatr się, się nie rzuca. Więc to jest ta najważniejsza rzecz, którą z tej wypowiedzi Bayera dla, dla austriackiej gazety wyciągamy, ale też jest bardzo ciekawa informacja o tym, co przewidywano już wcześniej, ale Bayer mówi wprost, że zabronimy sytuacji, w której szefowie zespołów będą się bezpośrednio od razu komentowali z dyrektorem wyścigu, nie będą w stanie wbić się na ten kanał głosowy. Ma być stworzony jakiś bufor pomiędzy szefami zespołów a dyrekcją wyścigu. Ktoś, kto będzie przesiewał te informacje ważne od informacji mniej ważnych, no bo oczywiście całkowicie tego kontaktu zakazać nie można, ale no, rzecz jasna, wszyscy wiemy, że karygodną jest sytuacją taka, w której jest ostatnie okrążenie i jeden czy drugi szef zespołu wykrzykuje coś do dyrektora wyścigu. No nie, no to była sytuacja wręcz, wręcz patologiczna. Bayer dodaje, że w przyszłości szef, dyrektor wyścigu będzie w stanie bardziej skupić się na swoich zadaniach, nie będzie już rozpraszany przez takich szefów zespołów poszczególnych. No i być może zostanie też stworzone coś takiego, co się tutaj nazywa Mission Control, jakiś taki punkt kontrolny, który ma być w, w Genewie, w siedzibie głównej F I A i który to punkt wspierałby w trakcie weekendu wyścigowego tych ludzi, którzy pracują na torze właśnie w podejmowaniu jakichś decyzji dotyczących kwestii sportowych. Czy to dojdzie do skutku, to, to nie wiemy, ale propozycja rzeczywiście jest dosyć ciekawa. Ciekawa też jest wypowiedź Bayera na temat wyścigów Abu Zabi, no bo tam postawiono taką taką tezę, że co by było, gdyby ta sprawa poszła do, do sądu ostatecznie, gdyby Mercedes dalej się, znaczy do sądu, w sensie gdyby Mercedes jeszcze do kolejnych instancji próbował się odwoływać, no to Bayer mówi, że jeśli sędziowie, gdyby sędziowie podjęli decyzję, że w przepisach jest co innego zapisane, a dyrektor wyścigu zachował się wbrew tym przepisom, to po prostu unieważnilibyśmy ten wyścig. No ale koniec końców i tak by się to oczywiście, oczywiście niczego by to nie zmieniło, bo Verstappen przed tym wyścigiem był liderem klasyfikacji. No ale tu trochę niejako jakby F I A do tego błędu się swojego przyznawała, ale to, że ta końcówka wyścigu była rozegrana bardzo dziwnie i nie do końca zgodnie z tym, co jest zapisane na, na papierze w regulaminie, no to z tym przynajmniej pewnie część z Was się, się zgadzała już, już wcześniej. Wracając do tego, co pisało B B C, Właśnie doszło do tego spotkania z, z szefami, z przedstawicielami zespołów. B B C donosi też, że tak naprawdę tylko część zespołów chce usunięcia Masiego. Nie wszyscy stawiają to jako warunek, nie wszyscy uważają, że to jest konieczność. Niektórzy mówią, że pozostanie Masiego jest ok, pod warunkiem, że właśnie wokół niego zostanie stworzony jakiś taki ekosystem ludzi, którzy będą mu pomagali. No i niewykluczone, że teraz, tak jak Bayer zapowiada, będzie to rozbite, te obowiązki na parę osób, no to być może Masi będzie jedną z tych paru osób, a oficjalnie po prostu dyrektorem wyścigu będzie będzie kto inny. Do tego też jeszcze ma się być może zmienić sposób sędziowania. Teraz na każdym wyścigu mamy różnych sędziów, którzy są niezależni od dyrektora wyścigu i być może w tym zakresie też jakieś zmiany zostaną wprowadzone. Może, nie wiem, jakiś skład stały sędziowski albo po prostu jakieś dużo bardziej jasne wytyczne mogłyby, mogłyby tutaj sporo w tej kwestii naprawić. No i czekamy tak naprawdę, ten najbliższy miesiąc będzie, będzie kluczowy dla poukładania tego, tego wszystkiego i czasu nie ma tak naprawdę dużo, bo ten sezon za chwilę, za chwilę rusza, no ale widać, że F I A chyba nawet chce z tym wyjść do ludzi, pokazać, że coś robi, że nie jest absolutnie bierna i że poważnie podchodzi do tego, co się wydarzyło w Abu Zabi. No i my jako kibice, którym też zależy na transparentności, na tym, żeby to wszystko rozgrywało się na, w oparciu o jasne reguły, nam na tym też zależy, żeby to po prostu jakoś sensownie poukładać. Przechodzimy sobie teraz do ekipy Red Bulla, w której to plan na najbliższe lata, związany z silnikami plan, był taki, że w sezonie dwa tysiące dwudziestym drugim Honda, która przecież oficjalnie wycofała się z Formuły jeden, ale w sezonie dwa tysiące dwudziestym drugim Honda ma się jeszcze zajmować jednostkami Red Bulla w, w Japonii, ma tam te jednostki po prostu składać, no ale to już nie będzie jako, jako Honda, tylko jako Red Bull, jako Red Bull Powertrains. Ale ma to się zmienić, na to wygląda, że to się, że to się zmieni, bo Helmut Marko również w jednej z austriackich gazet, sporo nam newsów te austriackie tytuły w ostatnich dniach dostarczyły, Helmut Marko powiedział, że jednak chyba zostaną przy takim modelu, że Honda będzie się przez te wszystkie lata do sezonu dwa tysiące dwudziestego szóstego zajmowała silnikami, które będą w samochodach Red Bulla. A oni w swoim nowo zbudowanym i całym dobrze zaopiekowanym departamencie odpowiedzialnym za silniki, oni skupią się już na przygotowaniu jednostki na sezon dwa tysiące dwudziesty szósty, no bo przypomnę, że to wtedy mają pojawić się nowe jednostki napędowe Red Bull Power Units, oczywiście nie Power Trains, jak, jak przed chwilą chyba powiedziałem, ale co ciekawe, Być może jest to podyktowane tym, że zresztą nawet powiedział to Helmut Marko otwarcie, to słowo być może nie jest tutaj jakoś w stu procentach na, na miejscu. Helmut Marko powiedział, że silniki będą ogarniane w Japonii do roku dwa tysiące dwudziestego piątego, my się do nich nie będziemy dotykać. To oznacza, że wszystkie prawa do tych silników pozostaną tam u Japończyków, co jest ważne w kontekście sezonu dwa tysiące dwudziestego szóstego, bo my wtedy wkroczymy w ten sezon jako tacy silnikowi debiutanci. No bo wcześniej jakby Red Bull swoich silników nie przygotowywał. Jeśli to dalej będzie w rękach Hondy, no to Red Bull będzie sobie mógł w ten sezon dwa tysiące dwudziesty szósty wejść jako silnikowy debiutant. Dlaczego to jest ważne? Ano dlatego, że Formuła jeden być może przygotuje jakieś ulgi dla nowych firm, które będą chciały ze swoimi silnikami do Formuły jeden wejść, czyli na przykład dla Volkswagena. Nie jest to wykluczone, że takie jakieś przyzwolenia na pewne rzeczy w, w całym procesie tworzenia silników się pojawią i na tym Red Bull po prostu mógłby sporo, sporo zyskać. Oczywiście nie wiemy jeszcze, czy Red Bull będzie te silniki robił zupełnie sam na ten sezon dwa tysiące dwudziestego szóstego i dalej, czy będzie to właśnie robił w porozumieniu z, z Volkswagenem, z Porsche, z Audi, nie wiemy tego, no ale wygląda na to, że Red Bull chce sobie z takiej furtki skorzystać i już widzę jakieś komentarze ze strony Mercedesa, jak tylko sezon ruszy i gdzieś tam ten temat się pojawi, to jestem przekonany, że to jakieś drobne kontrowersje pewnie będzie wywoływało i Mercedes będzie mówił, że to jest jakieś szukanie właśnie bocznej, bocznej furtki, no ale w sumie wygląda na to, że byłoby to wszystko robione oczywiście zgodnie z przepisami. W każdym razie duża zmiana ze strony Red Bulla, jeśli rzeczywiście te silniki pozostaną na kolejne lata w Japonii i to tam będą cały czas robione, no a Red Bull będzie szykował się po prostu na sezon dwa tysiące dwudziesty szósty. Tym bardziej, że nie zapominajmy, od tego sezonu te silniki już będą zamrożone na, na kolejne lata, tam te zmiany będą minimalne między kolejnymi sezonami, więc też ta praca się, się będzie różniła od tej, którą mamy przy silnikach teraz. I w tym temacie też jeszcze ciekawa informacja, pan Masashi Yamamoto, czyli człowiek, który był odpowiedzialny w Hondzie za Formułę jeden, przechodzi właśnie do, w zasadzie będzie tak jakby trochę samozatrudniony, ale będzie współpracował z, z, z Red Bull Power Units. No, w każdym razie będzie po prostu współpracował z Red Bullem i jak sam mówi, ma być takim łącznikiem między tym, co się dzieje w Japonii, a tym, co się będzie działo w, w tym departamencie silnikowym Red Bulla. Ma on też pomagać jakby w pełni zrozumieć kulturę pracy Japończyków i to wszystko sensownie też poukładać. To jest ciekawe, bo to jest w ogóle człowiek, który przy rozmowach z dziennikarzami Przynajmniej tak było jeszcze niedawno, ale nawet ostatnio znalazłem jakiś fragment w internecie, który to, to potwierdzał, korzystał z tłumacza. Normalnie odpowiadał na pytanie po japońsku, a, a tłumacz z japońskiego tłumaczył na, na angielski, więc zastanawiam się, jak to komunikacyjnie będzie wyglądało, ale może ten strach przed angielskim dotyczy tylko takich występów, występów publicznych, a może w takich normalnych zawodowych stosunkach wygląda to inaczej. Zostając jeszcze na moment przy rynku pracy, parę słów na temat Kimiego Raikkonena, który to będzie szefem zespołu. No i Kimi Raikkonen zajmie się motocyklami, będzie szefem fabrycznego zespołu Kawasaki, który rywalizuje na najwyższym poziomie w motocrossie. Kimi Raikkonen sam o tej swojej nowej przygodzie mówi, że to nie jest hobby, to jest coś bardzo poważnego, jestem na tym bardzo skupiony i chcemy zrobić z tego tyle, ile się, wycisnąć z tego tyle, ile się da. Teraz będę mógł więcej czasu na to poświęcić, nie tylko na takie codzienne problemy związane z prowadzeniem zespołu, ale też spojrzeć na to bardziej od strony strategicznej i użyć moje doświadczenie tego, jak poszczególne zespoły pracują i jak można osiągać sukces. Bardzo ciekawa droga. Oczywiście ta miłość Kimiego Raikkonena do motocrossu była znana i, i w zasadzie od lat Kimi Raikkonen przy okazji tego motocrossu gdzieś się, gdzieś się pokazywał i też widać, widać było nawet po jego dzieciach, które już na jakieś malutkie motocykle wsiadały i, i ruszały w teren. No ale nie spodziewałem się, że Kimi obejmie aż tak ważną funkcję tak szybko po, po ucieczce z Formuły jeden, po wycofaniu się ze świata F jeden, w którym to, tak jak ostatnio sobie tutaj rozmawialiśmy, w którym to bardzo przeszkadzała mu polityka, bardzo przeszkadzały mu pieniądze, a teraz, jeśli ma się też zajmować sprawami strategicznymi, no to jednak trochę tej polityki też będzie musiał liznąć. I zastanawiam się, jak Kimi będzie wyglądał na takim spotkaniu ze sponsorami, na przykład z, z którymi będzie musiał dyskutować o wsparciu zespołu, namawiać ich do tego, pójść na jakiś bankiecik, chociaż akurat z bankiecikiem Kimi nie miałby problemu. No ale jeśli mówimy o takim small talku z potencjalnym sponsorem, bardzo jestem ciekawy, jak Kimi się w tej roli sprawdzi. No ale oczywiście trzymamy za niego kciuki i no jestem przekonany, że gość kierowany taką pasją powinien sobie ostatecznie z tym wszystkim dobrze poradzić. Sporo pracy, zostając przy rynku pracy, będą mieli też ludzie, którzy w Singapurze pracują przy wyścigach Formuły jeden, bo dostaliśmy potwierdzenie, że ten wyścig zostaje w kalendarzu do sezonu dwa tysiące dwudziestego ósmego. I jeszcze newsik taki z, sprzed chwili, coraz więcej pojawia się plotek o tym, że Las Vegas miałoby dołączyć do kalendarza Formuły jeden i to być może nawet w sezonie dwa tysiące dwudziestym trzecim, co oznaczałoby, że mielibyśmy aż trzy wyścigi w Stanach Zjednoczonych. Bardzo jestem ciekaw, czy to jest rzeczywiście droga, którą pójdą organizatorzy wyścigów F jeden, organizatorzy, organizatorzy całej serii. To już byłoby rzeczywiście sporo, ale jeśli o mnie chodzi, mi to akurat by nie przeszkadzało, bo uważam, że jest to bardzo duży rynek, który można sensownie zagospodarować. I trzy wyścigi w Stanach Zjednoczonych, biorąc pod uwagę jakby liczbę kibiców potencjalnych dla tego sportu, wcale by mnie to jakoś nie, nie raziło. Jestem też rzeczywiście ciekaw Waszej opinii w tym, w tym temacie. A na koniec tego odcinka jeszcze sobie przeskakujemy do tematu innego. Przechodzimy sobie do takich informacji z rynku samochodów używanych. Można sobie bowiem kupić, słuchajcie, samochód, którym jeździł sam Michael Schumacher i to być może jest taki najtańszy samochód, który można kupić, jeśli chodzi o, o auto, w którym siedmiokrotny mistrz świata zasiadał. Chodzi bowiem o Mercedesa C sześćdziesiąt trzy A M G. Nadwozie kombi, rocznik dwa tysiące dziesiąty, przebieg sto pięćdziesiąt dwa tysiące, samochód wystawiony na aukcji, samochód, którym Michael Schumacher jeździł przez niespełna, przez około pół roku, później przeszedł w ręce prywatnych właścicieli. No i cena tego samochodu na aukcji w Paryżu estymowana między pięćdziesiąt a sto tysięcy euro. To tyle, jeśli chodzi o Michaela Schumachera. A jeśli ktoś chciałby trochę szybszy samochód i związany z kierowcą z Hiszpanii, no to będzie też także w Paryżu, ale na aukcji innego domu aukcyjnego wystawiony samochód Renault R dwadzieścia cztery, czyli samochód, którym Fernando Alonso pojechał ostatnie trzy rundy w sezonie dwa tysiące czwartym. Możecie sobie więc taki samochód skupić i w garażu postawić. Jego cena estymowana między trzysta pięćdziesiąt a czterysta pięćdziesiąt tysięcy euro, więc jeśli ktoś akurat takie pieniądze ma odłożone, chce je wydać, chce je zainwestować, bo raczej na tym się nie straci, jeśli ten samochód się podtrzyma w dobrych warunkach, no to proszę bardzo, a później będziecie się mogli chwalić, że macie samochód czy to po Schumacherze, czy to po Fernando Alonso. A ode mnie na dzisiaj to już wszystko. W takim szybkim skrócie zostało to dzisiaj przedstawione. Dzięki, że byliście ze mną i widzimy się w przyszłym tygodniu, rzecz jasna. Dzięki, trzymajcie się, cześć.